Cześć, dziś testujemy stojącą za mną najnowszą Skodę Scala. 6 grudnia minął dokładnie rok od prezentacji tego samochodu w Tel Awiwie. Scala to z włoskiego schody i dziś po roku wydaje się, że czeski producent po tych schodach pnie się w górę, bo samochód sprawia naprawdę dobre wrażenie i to właśnie on zapoczątkował zupełnie nową erę designu w Skodzie. Skoda Scala to pierwszy model, który tak gruntownie został przebudowany. Mamy tutaj bardzo wąskie LEDowe światła, grill, który przypomina tak naprawdę ten z poprzednich samochodów, jednak mamy tutaj takie charakterystyczne wycięcie. Pod maską naszej Skody pracuje 1,5-litrowa jednostka TSI, która po pierwszych latach bolączek została już w końcu koncern Volkswagena uporał się z tym silnikiem i wydaje się, że te wszystkie problemy, które dręczyły użytkowników tych silników, są już za nami. Dodatkowo silnik ten został wyposażony w bardzo ciekawy, bardzo fajny system rozłączania dwóch cylindrów i w momencie, kiedy jedziemy sobie delikatnie na autostradzie czy na jakiejś drodze krajowej 80-90, nie wysilamy za bardzo tego silnika. Dwa cylindry są odłączone, bo one tak naprawdę nie są nam potrzebne i od razu możemy zaobserwować spadek spalania, który jeżeli będziemy obchodzić się z tym samochodem dosyć ostrożnie, to w trasie spali nam 5, 5,5, 6 litrów na 100 km. Skoda Scala zastąpiła obecny na rynku od 2012 roku model Rapid. I nie są to tylko zmiany w nazewnictwie tych samochodów, bowiem Scala w stosunku do swojego poprzednika bardzo mocno urosła, ale urosła też jej cena. 1,5-litrowa benzynowa jednostka przenosi moc równych 150 koni mechanicznych na przednie koła za pośrednictwem fantastycznie działającej skrzyni DSG. Tutaj nie ma się co za bardzo na ten temat rozpowiadać, bowiem jak dobre są to skrzynie, wszyscy wiemy. Natomiast moc ta jest w zupełności wystarczająca do sprawnego poruszania się nie tylko po mieście, ale też na trasie. Mamy też super multimedialny system, duży wyświetlacz, mamy Apple CarPlay czy Android Auto, więc połączenie się naszego telefonu z dużym wyświetlaczem to bardzo łatwa sprawa. Niestety jeden taki minus, że mamy do dyspozycji tylko USB-C, więc jeżeli macie stary kabel, no to niestety pojawią się tutaj problemy w postaci jakichś przejściówek i tak dalej, ale jest to kłopot, który szybko można zażegnać. Jeśli chcielibyście umilić podróże swoim dzieciom, to Scala na pewno Wam w tym pomoże, bowiem mamy tutaj wielki panoramiczny dach, który nie tylko pozwala wpuścić do środka mnóstwo światła, ale po prostu jest super bajerem.